Tutaj je znajdzie każde z was, Muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
Piraci.
Kapitan Blood, dowódca bandy okrutnych piratów, który od lat żeglował po morzach i oceanach, nigdy dotąd nie widział tak silnego sztormu. Podczas nierównej walki z rozszalałym żywiołem stracił nadzieję na ocalenie. To już koniec, pomyślał. Nie zdążę spuścić na wodę szalupy ratunkowej. Byłbym najszczęśliwszym piratem na świecie, gdyby tylko udało mi się uratować piękną księżniczkę, którą wyłowiłem z tonącego galeonu wraz z trzema skrzyniami złotych monet, dwiema szkatułkami klejnotów i 30 belami najdelikatniejszego jedwabiu. Przyznaję, że to ja zatopiłem ten galeon, ale czy teraz piękna księżniczka musi zginąć?
Czy to, co czytasz, jest ciekawe?
Jeszcze jak?
Co za burza, wcale nie przechodzi.
Właśnie.
Cieszę się, że nie jestem sama podczas burzy, najbezpieczniej jest w waszym domu.
Co to było? Wiatr złamał gałąź.
Muminku, poczytaj nam na głos.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie lubię odgłosów burzy. Jak zajmę się słuchaniem twojego czytania, przestanę o niej myśleć.
Tak, Muminku, poczytaj nam.
Mogę zacząć tu, gdzie skończyłem?
Oczywiście, o ile opowiesz nam, co wydarzyło się wcześniej.
Kapitan Blood razem ze swoimi piratami napadł na królewski galeon. <clears throat> Zrabował złoto, srebro, klejnoty, jedwabie i uprowadził piękną księżniczkę.
Ale ciekawe.
Jeszcze ja!
W nocy rozszalał się potężny sztorm. Spienione fale przelewały się przez pokład. A wydaje mi się, że całkiem nieźle. Taka pogoda przynosi natchnienie.
Kapitan Blood spostrzegł, że piękna księżniczka padła zemdlona. To na pewno z przerażenia. Biedactwo czuje, że nie ma już dla nas ratunku. Twarde serce groźnego pirata zaczęło mięknąć na widok pięknej branki. Nie dam jej zginąć, za wszelką cenę muszę ją ocalić.
Dostanę filiżankę herbaty?
Oczywiście, czy zanieść ci na górę?
Nie, już skończyłem pisać.
Doskonale. Wszyscy piją herbatę, czy może ktoś chce lemoniady?
Ja! Od czytania zaschło mi w gardle.
Cieszę się, że tak ładnie czytasz.
Wolę sok malinowy.
Ja też, jeśli można wybierać.
Migotko, kiedy twój brat wróci do domu?
Nie mówił dokładnie, ale chyba za 2-3 dni.
Jak to dobrze, że na czas nieobecności brata panna Migotka zamieszkała u nas.
Tak, nie byłoby jej przyjemnie samej w domu podczas takiej burzy.
A, na pewno.
Coś, ten statek tonie.
Za chwilę znajdzie się pod wodą.
Musimy coś zrobić, żeby uratować załogę.
Nie wiem, czy przy tak wysokich falach uda nam się spuścić na wodę łódź.
Czy wyłowiono rozbitków?
Nie, panie inspektorze.
A czy nie było meldunków, że gdzieś dalej morze wyrzuciło kogoś na brzeg?
Nie, panie inspektorze, nie było takich meldunków.
Jestem zaniepokojony.
Panie inspektorze?
Słucham.
Wydaje mi się, proszę pana, że to jest statek piracki.
Co pan mówi?
Zauważyłem, że na złamanym maszcie powiewa czarna flaga z trupią czaszką i dwiema skrzyżowanymi piszczelami.
Chyba pan żartuje.
Ale skąd?
Drogi panie, statek jest tak bardzo daleko, że nie sposób zauważyć czegokolwiek, a zwłaszcza flagi.
Proszę.
No, wie pan, zamiast tyle gadać, trzeba było dać mi to od razu.
Ojej, już go prawie nie widać.
Patrzcie, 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 Już zanurza się. Ach, to jest... Zanurza się, zanurza się. Patrzcie, patrzcie, zatonął, zatonął. Zatonął, zatonął. Ach, statek zatonął.
Powiadasz, że kiedy statek tonął, na pokładzie nie było żywej duszy? W młodości czytało się o piratach. Są za sprytni, żeby tak po prostu utonąć.
Kiedy byłem mały, pirackie statki wyglądały dokładnie tak jak ten.
I nadal morze niczego nie wyrzuciło na brzeg?
Nawet jednej deseczki.
Dziwne, akurat wczoraj czytałem o piratach.
Nie lubię piratów. Są wyjątkowo źli.
A w mojej książce byli dobrzy. Szkoda, że nie jestem piratem.
Co?
Chciałbym być piratem.
Żartujesz.
Żeglowałbym po morzach i oceanach i napełniał ładownię statku skarbami.
Żeby mieć skarby, musiałbyś napadać na inne statki.
Masz rację. Przecież nikt nie dawałby mi skarbów w prezencie. Nie, rabowanie mi nie odpowiada.
Ha, w takim razie zostań żeglarzem, a nie piratem.
Mamusiu, nie wiesz, gdzie jest Muminek?
Nie.
Pewnie u Włóczykija.
Możliwe.
Panno Migotko, list. To ten od brata.
Dziękuję. Przepraszam cię, Mi, ale muszę przeczytać list od Migotka.
Och, no dobrze.
Ojej!
Co się stało?
Mój brat dzisiaj wraca do domu.
Już?
Tak, a ja mam puste półki w spiżarni.
Tym się, kochanie, nie przejmuj. Możecie zjeść z nami. Serdecznie zapraszam was na kolację. Przyjdziecie, co?
Dziękuję. Migotek lubi jeść punktualnie. Wraca tak wcześnie, bo pewnie zdobył części do swojej maszyny.
I ani się obejrzymy, jak jego statek powietrzny będzie gotowy.
Chyba tak.
A gdyby zrobił powietrzny statek piracki, nikt by go nie złapał, a ja zostałabym pierwszym oficerem. <laughs> Tu też ich nie ma.
Dokąd oni mogli pójść? I tu ich nie ma.
Mogę się założyć o co chcesz, że poszli na plażę szukać rzeczy, które morze wyrzuciło na brzeg podczas burzy.
Na szczęście burza nie uszkodziła hangaru.
Chodźmy nad morze poszukać skarbów. Co się stało?
Wydawało mi się, że coś usłyszałam.
Gdzie?
Tam, w środku.
W środku? Pewnie Migotek już wrócił.
Masz rację, to na pewno on. Zajrzyjmy. Mój kochany braciszku. Migotku, jesteś już?
Hmm? Migotko! O!
Ach! Puść ją!
A, więc to był statek piratów.
Nie ulega wątpliwości, ale wyłapaliśmy wszystkich, którzy zdołali dopłynąć do brzegu.
Czy jest pan pewien, że naprawdę wszystkich?
O, tego nie mogę być pewien, albowiem nie wiem, ilu ich było na pokładzie statku.
O, niedobrze, bardzo niedobrze. Trzeba będzie zabarykadować się na noc.
A ja będę musiał strzec mojej cieplarni. Ach.
Do 100 000 beczek solonych medus! Chodź tu, moja maleńka!
Jeżeli zaraz nie puścisz panny Migotki, gorzko tego pożałujesz!
O nie, ta panienka jest moją zakładniczką i za nic jej nie puszczę.
A więc pretensje miej tylko do siebie!
Co takiego? Mała! Nie denerwuj mnie, bo zrobię coś strasznego, coś, czego mógłbym naprawdę żałować.
Błagam, nie rób jej krzywdy!
Ja miałbym zrobić jej krzywdę? Przecież to jest moja zakładniczka i jeszcze w dodatku wyjątkowo urodziwa.
A może mnie weźmiesz na zakładniczkę? Łatwiej ci będzie mnie nieść.
Coś ty, Kruszyno, tobą nikt by się nie zainteresował.
Właśnie, żeby się zainteresował, ty grubasie!
Dobrze już, dobrze, przestań skrzypieć, bo głowa boli. Jak się nazywasz?
Mała Mi.
A ja jestem kapitan Rumpel. Słuchaj, mała mi, skocz, ale tak na jednej nodze po kogoś starszego. Chcę popertraktować.
Dobrze, ale obiecaj, że nie zrobisz krzywdy pannie Migotce.
Obiecuję.
Jeżeli zrobisz jej choćby najmniejszą krzywdę, moja zemsta będzie straszna.
Nie zrobię, nie zrobię.
Kapitanie Rumpel, kapitanie Rumpel! Jesteś otoczony! Wypuść pannę Migotkę i poddaj się!
Co? Mam się poddać jakiemuś szczurowi lądowemu? Nigdy! I nie wypuszczę takiej urodziwej, pulchniutkiej panienki. Zawsze lubiłem blondyneczki. Wypuszczę ją! Jak dacie mi statek i pozwolicie odpłynąć!
Kapitanie, nie da pan rady! Przecież wyłapaliśmy wszystkich pańskich ludzi!
Naprawdę?
<laughs> Został już tylko pan! Proszę wypuścić pannę Migotkę!
No to stokrotne dzięki za uratowanie mojej załogi!
Wszyscy już siedzą za kratkami!
A więc proszę ich jak najszybciej wypuścić! Są mi bardzo potrzebni! Muszę też mieć solidny statek z dwoma masztami wyposażony w 50 armat! I proszę też nie zapomnieć o ołowianych kulach!
A to drań!
Szkoda, że w Akademii Policyjnej nie przerabialiśmy takiego przypadku.
Panie inspektorze, niech pan coś zrobi, żeby wypuścił pannę Migotkę.
Synku, robię co mogę, ale wierz mi, to wyjątkowo trudna sprawa. Tak, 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 wyjątkowo trudna.
Przecież Migotka nie ma nic wspólnego z piratami.
Och, tak, tak, wiem, synku, wiem. Oj, mamusiu, dlaczego nie zostałem ogrodnikiem? Ej, porywaczu, jesteś tam jeszcze?
Wypuśćcie moich ludzi i dajcie mi statek! Przypominam, mam mieć 50 armat!
Kapitanie Rumpel, niech pan posłucha, czasy się zmieniły. Teraz na statkach nie ma już armat.
Do 100 000 beczek solonych medus! To jak walczycie z wrogami? I pomyślcie o mojej zakładniczce!
Tatuś Muminka ma starą rusznicę, którą może panu podarować, choć nie wiem, czy da się z niej strzelać.
Co mi pan tu opowiada o jakiejś rusznicy? Mają być armaty i kropka! To moje ostatnie słowo! Daję wam 2 godziny na zdobycie statku. W przeciwnym razie pożałujecie! Nie bój się, ty moja ślicznotko. Włos ci z grzywki nie spadnie, ale muszę ich trochę postraszyć. Chcecie, żebym ją rzucił rekinom na pożarcie? Nic ci nie zrobię.
Ale ja się boję.
Albo dostanę solidny statek z dwoma mocnymi masztami i 50 armatami, albo rzucę ją na pożarcie ośmiornicom. Tylko nie krzycz.
O!
W naszych wodach nie ma ośmiornic.
Jejku, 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 daje nam tylko 2 godziny. Och, rety, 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 co na to powie mamusia Muminka, co na to? Ach!
Panie inspektorze, mam pomysł. Wdrapmy się na dach, wywierćmy dziurę i zrzućmy mu coś na głowę. <laughs> Dobre, co?
Od lat ci powtarzam, że jesteś najgłupszym policjantem, jakiego miałem.
No to podpalmy hangar. Narobi się tyle dymu, że będzie musiał uciekać jak lis z nory.
Milczeć! Muszę się zastanowić. Ach, sam już nie wiem, jak pertraktować z tym nieobliczalnym piratem. Kapitanie Rumpel! Jest pan tam jeszcze?
Znaleźliście statek dla mnie?
Nie, bo w Dolinie Muminków nie ma żadnych statków. Pan komendant policji, mój przełożony, ma stary jacht, ale go nie odda, bo to jego oczko w głowie.
Nie chcę jachtu! To ma być prawdziwy statek, którym pożegluję do Hiszpanii!
Tylko spokojnie, panie piracie, tylko spokojnie. Ponieważ nie grasował pan w Dolinie Muminków, nie muszę zamykać pana w więzieniu. Jeżeli zrezygnuje pan ze statku, będzie pan wolny. Pan i pańska załoga. Proszę się zastanowić, odzyska pan wolność i pójdzie pan stąd, dokąd pan zechce. Niestety piechotą.
Jestem piratem, a nie chodzącym po drogach rozbójnikiem!
Życie rozbójnika wcale nie jest takie złe. Niedaleko stąd, za samotnymi górami, znajdzie pan bardzo bogate łupy. Daję panu na to moje słowo.
Nie zgodzę się na to nawet za 10 000 beczek rumu!
Co?
Jestem piratem, a nie szczurem lądowym jak ty!
No nie, tracę cierpliwość!
Na moim statku już by pan dawno dyndał na maszcie!
W Akademii Policyjnej o tym nie mówili.
A w moim więzieniu siedziałby pan w najzimniejszej i najwilgotniejszej celi o samym chlebie i wodzie. Osobiście dopilnowałbym, żeby chleb był spleśniały.
Panie inspektorze, proszę się nie
W
Wpuściłby
denerwować, to pan uszkodzi.
Akademii Policyjnej mówiono nam, że w takich przypadkach trzeba postępować dyplomatycznie.
Mi mówią, bierze pan się uspokoił, przecież ja żartuję. Panie inspektorze, niech pan tak nie krzyczy, ludzie słuchają.
Panie inspektorze, proszę się uspokoić, nie wypada.
No. Naprawdę.
Minęło kolejne pół godziny. Została wam tylko godzina. Moją zakładniczkę czeka coś znacznie gorszego niż paszcza rekina.
Panno Migotko, nie bój się! Uratujemy cię!
Wody, wody,
A? O co chodzi?
wody, bardzo chce mi się pić.
Woda, co za wstrętna ciecz. Hej, wy tam! Niech ktoś przyniesie panience coś do picia, ale migiem!
Migotko, już biegnę po wodę! Sam jej zaniosę.
To niebezpieczne. My się tym zajmiemy, synku.
Panie inspektorze, niech Muminek zaniesie jej picie. To będzie częścią mojego planu.
Naprawdę?
Ale ten czyn będzie wymagał niezwykłej odwagi. Jesteś pewien, że dasz radę?
Oczywiście.
Do 100 000 beczek rumu. Dlaczego nie przynoszą ci picia?
Panie kapitanie, mogę jeszcze chwileczkę poczekać.
Szczerze mówiąc, też bym się czegoś napił. Od gadania z tym nierozgarniętym policjantem język wysechł mi na wiór. Hej tam! Mnie też przynieście coś do picia!
Nie zapomniałem o panu.
Możesz wejść, ale w pojedynkę, bez żadnej obstawy.
Proszę się nie obawiać, jestem sam.
A, powiadasz, że dla mnie też coś jest?
Tak.
Zatrzymaj się tutaj i postaw tacę.
Kubek jest dla pana, a szklaneczka dla panny Migotki.
A teraz cofnij się. Zobaczymy, co przyniosłeś. Ale czerwone.
To sok truskawkowy. Jest pyszny.
Mam inny pomysł. Niech ta spragniona panienka wypije z kubka.
Dlaczego? Dla niej przyniosłem sok w szklaneczce.
Nigdy nie przepadałem za sokiem truskawkowym, więc oddam jej większą porcję. Proszę, niech panienka pozwoli.
Nie, Migotko, nie pij tego, nie!
Czyżby w moim kubku była trucizna?
Nie, skądże znowu to sok?
A może środek nasenny, co?
A, tak myślałem. To, że przyniosłeś dwie porcje, od razu wydało mi się podejrzane. Wypij!
Dziękuję, nie jestem spragniony.
Czego się boisz? Przecież sam mówiłeś, że to tylko sok. Pij!
Muminku!
Przyjacielu, ty jesteś jej kawalerem? Nigdy nie rozumiałem kobiet. Tak czy inaczej jedno z was musi to wypić.
Ja wypiję, panie kapitanie, ja! Niech ją pan oszczędzi!
Muminku, błagam cię, nie rób tego! W tym kubku na pewno coś jest!
Nie bój się, Migotko! Nie dodaliśmy niczego, co mogłoby mi zaszkodzić.
A więc pij! Szybciej! Do dna! Powiedziałem do dna! Dobrze, że sok nie był zatruty.
Właśnie.
I nie dodaliście środka nasennego?
Niczego nie dodaliśmy.
Muminku! Nie żyje.
Nie martw się, ślicznotko. Twój kawaler żyje. Zapadł tylko w bardzo głęboki sen. Myślał, że przechytrzy mnie, kapitana Rumpla. A teraz napiję się z twojej szklaneczki. No. Całkiem niezły ten sok truskawkowy. Zaraz zawołam, żeby przynieśli dla ciebie drugą szklaneczkę i poprosimy, żeby nie dodawali środka nasennego. <laughs> A to się zdziwią, jak zobaczą, że nie śpię.
Udało się! Udało!
Muminku!
Nie dosypałem środka nasennego do kubka, więc jeśli chcesz, możesz się napić.
I nie byłeś uśpiony?
Dobrze udawałem, prawda, Migotko?
Ach, Muminku!
Kapitan Rumpel spał jak zabity aż do następnego dnia. Kiedy się wreszcie ocknął, bardzo, ale to bardzo bolała go głowa. Później pan inspektor wypuścił na wolność wszystkich piratów, bo jak pamiętacie, nie grasowali w Dolinie Muminków i grasować nie mogli, bo nie mieli statku.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz, dialogi Marzena Kamińska, dźwięk Paweł Gniado, montaż Zofia Dmoch. Piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Wystąpili Jacek Kawalec, Anna Wróblówna, Janusz Bukowski, Jerzy Zelnik, Jacek Jarosz, Artur Kaczmarski, Małgorzata Boratyńska i Krystyna Kozanecka.
Muminki, Muminki, Muminki.